Żeby zniszczyć budowaną przez lata reputację w środowisku hip-hopowym, trzeba się naprawdę postarać, lecz bohater dzisiejszego odcinka pokazał, że wystarczy kilka krzywych akcji, aby nawet najwierniejsi słuchacze o nim zapomnieli. Jeszcze kilka lat temu Soboty nie trzeba było nikomu przedstawiać, a jego dekalog był cytowany na wielu osiedlach. Swojego czasu Michał Sobota Sobolewski uchodził za naprawdę charyzmatycznego rapera, nie bojącego się eksperymentować z muzyką. Co więc sprawiło, że jego najnowsze numery nie przekraczają pięćdziesięciu tysięcy wyświetleń i bliżej im do disco. Sobota, znany również jako S O B czy Shakespeare, swoją działalność artystyczną rozpoczął pod koniec lat dziewięćdziesiątych, wiążąc się z ekipą Układ Skład. Natomiast rok później dołączył do popularnej w tamtym czasie grupy hip-hopowej Snus, z którą wydał album Towar to sprawdzony, maksymalnie czysty. Kiedy zespół się rozpadł, Sobota kontynuował swoją działalność w składzie Mores S R H. W dwa tysiące trzecim roku udało się grupie nagrać dwie piosenki na ścieżkę dźwiękową filmu Sylwestra Latkowskiego Klatka, a trzy lata później ukazało się jedyne wydawnictwo zespołu Słowo droższe od złota, po którym działania grupy zostały zawieszone.
Gdy dajesz słowo, gwarantujesz za nie głową, swoją osobą. Wiem, nie wszyscy tak robią, farmazonem japy zdobią, opętani fobią garstw. Ja nie składam się z wielu warstw, tą samą osobą.
Kolejne lata kariery rapera to wejście do kolektywu Spółdzielnia Ogarnij się i dołączenie do trasy koncertowej sto procent Tour, która pchnęła jego popularność jeszcze wyżej.
Sto lat, sto lat, sto lat. Niech tak trwa mało lat. W zdrowiu, szczęściu, pomyślności, przetrwania wola to mój stan świadomości.
W dwa tysiące dziewiątym roku wyszedł mixtape Soboty Urodzony by przegrać, żyje by wygrać i wyczekiwany przez fanów pierwszy studyjny album pod tytułem Sobotaż. Płyta została w całości wyprodukowana przez Mateo, którego wkład miał spory wpływ na to, że pokryła się złotem. To właśnie na niej można znaleźć takie numery jak Tańcz Głupia, będący na liście stu dwudziestu najważniejszych polskich utworów hip-hopowych według serwisu T-Mobile Music, czy legendarny już kawałek Mój Dekalog.
Oto mój dekalog, ziomuś, mój dekalog. Jakbym z najwyższym nawiązał dialog. A że zważywszy nadali mi go diabli, to nie spodziewaj się kamiennych tablic.
Współpraca Soboty z Mateo nie była jednorazowa, a w kolejnych latach artyści jedynie pokazywali, że doskonale rozumieją się, jeśli chodzi o muzykę. Świadczy o tym między innymi numer nagrany kilka lat wcześniej pochodzący z mixtape'u Jeszcze będzie czas, mający prawie osiemdziesiąt milionów odsłon.
Whisky, cannabis, ananas.
Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie hajs, jeszcze będzie hajs, by poużywać. Cannabis, whisky, ananas, jeszcze będzie hajs, jeszcze będzie hajs, sam wiesz jak bywa.
Nie da się ukryć, że był to pik popularności Soboty, który nie tylko aktywnie koncertował, ale również odnotowywał kolejne rekordy zasięgów w serwisie YouTube. A jeżeli ty chcesz pomóc mi w budowaniu zasięgów tego kanału, skorzystaj z nowej opcji YouTube i podbij ten materiał. Druga płyta Soboty, Gorączka Sobotniej Nocy, bardzo szybko znalazła się na ósmym miejscu cotygodniowej listy przebojów Olis. Rok dwa tysiące trzynasty to z kolei ponowny boom na kawałek Tańcz Głupia, lecz tym razem w disco-polowym wydaniu zblendowanym z podkładem piosenki Ona tańczy dla mnie zespołu Weekend.
Na dnie morza.
Tańcz, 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 tańcz. Łupiesz nóżką w każdy weekend, jesteś ostrym zawodnikiem. Masz technikę na panienki, puszczasz im moje piosenki.
Był to jeden z pierwszych sygnałów świadczących o tym, że Sobota odnajduje się nie tylko w rapie, ale również disco, ponieważ piosenka została odtworzona ponad dwadzieścia milionów razy. Nie da się ukryć, że otwartość Soboty na realizowanie tego rodzaju projektów muzycznych bardzo mocno odcisnęła się na polskim rapie, pokazując innym twórcom, że można robić muzykę inaczej, cały czas zachowując szacunek swoich związanych z hip-hopem fanów.
Tak, tak, wchodzę w disco, album sprawdź, to nie wszystko, mam co grać, zagram czysto, fair play, się śmiej, zrób coś więcej, czemu nie? Wchodzę w kluby, bo tak chcę, wchodzę w branżę.
Życie to są chwile, chwile.
W tym miejscu warto zatrzymać się na moment przy współpracy rapera z wytwórnią Stopro i relacji Soboty z jej założycielem Winim. Początkowo stosunki obu panów układały się na tyle dobrze, że mogliśmy usłyszeć ich nawet na wspólnych kawałkach. Co więcej, Wini zaprosił Sobotę do udziału na swoim solowym albumie Bóg jest miłością. Jednak w wywiadzie sprzed trzech lat Winicjusz dał wyraźnie do zrozumienia, że ich relacja uległa mocnemu osłabieniu.
O co chodzi tam z sobotą?
Ja nie mam z tą osobą nic wspólnego, e, żałuję, że kiedykolwiek miałem i nie chcę mi się w ogóle marnować na e, czasu na rozmowę o tej osobie.
Sobota nie pozostawał dłużny, równie chętnie komentując swoją znajomość z Winim, który, jak sam powiedział, był nie tylko jego kolegą, ale także szefem.
Wini, oprócz tego, że był moim kolegą, no był moim szefem, można mhm. powiedzieć. No jest, był to bardzo trudny szef, że tak się wyrażę. Słuchaj, no generalnie no, co, skończyło się to tak, że oglądasz dzisiaj wywiady Winiego i słyszysz, że on żałuje, że mnie poznał.
Ku zdziwieniu fanów w dwa tysiące dwudziestym roku raper oznajmił, że kończy karierę, publikując przy okazji ostatnią szesnastkę na rzecz Hot sixteen Challenge. Jak się okazało, owe zakończenie kariery mogło mieć mocny związek z wyrzuceniem rapera z własnej wytwórni. Mimo to Sobota nie odszedł od muzyki, a być może był to moment, w którym pójście na rapową emeryturę było dla niego najlepszym rozwiązaniem, ponieważ później było już tylko gorzej.
Tam te komentarze, te wypowiedzi wszystkie i tam, no nie wiem, nie wiem, o co chodzi, coś tak przypierdolcie.
Dobra passa Soboty nie trwała długo, a patrząc na jego upadek z perspektywy czasu nie można oprzeć się wrażeniu, że wszystko zaczęło się od pojedynczych afer, które z roku na rok nabierały kolosalnych rozmiarów. Jedną z nich pozostaje skandal z dwa tysiące osiemnastego roku. W tamtym czasie ówczesna partnerka Soboty, Melanta Seder, opublikowała w internecie informację, że została zdradzona przez rapera oraz że donosił na nią policji, kiedy w nerwach uderzyła go w twarz. Sobota niemal natychmiastowo zareagował na oskarżenia oświadczeniem, w którym, mimo tłumaczeń, nie sprostował kwestii zdrady, co może dawać do myślenia. Właśnie to wydarzenie sprawiło, że wiele osób odwróciło się od swojego idola.
Oliwy do ognia dolała afera z Youngmanem, a właściwie Krystianem Brzezińskim, polskim raperem, który jest ścigany listem gończym. W dwa tysiące dwudziestym roku w internecie pojawiła się informacja, jakoby Sobota miał być tak zwaną sześćdziesiątką, określeniem niezwykle popularnym w półświatku, a ostatnio także we frikach. Youngman oskarżył Sobolewskiego o to, że jako mały świadek koronny doniósł na swoich kolegów w prokuraturze.
Dla mnie to jesteś skończony w rapie, jako człowiek, jak ktokolwiek. Nie chcę z tobą mieć nic wspólnego i mam nadzieję, że ludzie, którzy są świadomi, też w ten sam sposób zareagują.
Sobota wówczas twierdził, że to Youngman nie zachował się w porządku wobec nich, nazywając przy okazji oponenta kur... Jerychońską.
Jaka to jest przykrość. Nie móc ochronić swojej kobiety. Poznasz to uczucie wtedy. Bo być może ja przyjdę do twojego prywatnego życia tak samo, jak ty przyszedłeś do mojego. Tym miłym akcentem mówię ci, pier... się kurwa. Essa.
W tym czasie środowisko rapowe niemalże całkowicie wypchnęło Sobotę za swoje szeregi.
Zawsze i wszędzie sobota je będzie. Sobota Flo. Kto chuj wojuje, od chuj ginie. Chciałeś ku papierów, to masz śmie je odnieś się do swoich kur jaśnień. Jak się rozjebłaś.
Afera ciągnęła się bardzo długo, a mimo to raper do dziś nie zdołał całkowicie oczyścić się z zarzutów. Cztery lata temu Sobolewski zdisował jeszcze Youngmana w swojej odpowiedzi na Lockdown Challenge, którym nieco odbił się od dna dzięki prześmiewczemu stylowi.
Ups, baby, baby, znów wszystko na gębę. Ups, mordo, znowu ci nie wyszło, zrób dziś po... Mówić ku... Ups i ci, masz tak na nazwisko. Ups, mordo, si, ko... Ups, wiesz jak ups i glisto, lubisz się prześlizgnąć znów kon... Wiąże ze mną przyszłość, ups i mordo.
Niestety, po aferze nie pomogło nawet to, że po stronie Soboty opowiedziała się grupa poznańskich gitów oraz jego samodzielne próby tłumaczenia się z zarzutów. Oprócz tego niechęć raperów i innych twórców muzycznych do Soboty da się odczuć do dziś.
Idź się lepiej bij na jakichś ringach. Filipek cię kurwa wyjaśnił. Youngman cię kurwa wyjaśnił. Papiery cię kurwa wyjaśniły, ruro jeba. Ja się w ogóle w takie afery nie mieszam.
Nic nie wskazuje na to, abyśmy uzyskali jednoznaczną odpowiedź na pytanie, czy Sobota jest konfidentem.
Tam najważniejszą osobą w tym wszystkim był Robert R S, który po prostu chciał ode mnie y, pieniądze.
Mhm.
Ja miałem zapłacić pięć tysięcy na wypiski rzekomo.
Aha, żebyś się opłacił za to. Mhm.
Oczywiście ja nie dostałem nazwisk ani, wiesz, konta do więzienia, w którym te wypiski, do którego miały pójść, tylko ja miałem po prostu to dać i na słowo im zaufać, że jacyś osadzeni, którzy są w potrzebie, te pieniądze otrzymają.
Mhm.
W sieci do dziś można znaleźć różne dokumenty, które mają być dowodem w sprawie, lecz raczej nie będzie nam dane poznać prawdy w tym temacie. Sobota jednak zamiast wyciągnąć wnioski i komunikować się z fanami w cywilizowany sposób, jeszcze bardziej jątrzy dyskusję pod swoimi postami, na nowo wznawiając i tak ogromne emocje. Co ciekawe, w okresie pandemii Sobota zdecydował się na sprzedaż maseczek, między innymi z napisem je pusi, co w obliczu łatki, jaką mu przypięto, wygląda dosyć komicznie.
Na kolejne kontrowersje nie trzeba było długo czekać. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Sobota poinformował swoich fanów o kolejnym zajściu z jego udziałem. Raper miał zaatakować z partyzanta dziewiętnastolatka, z którym, jak mu się wydawało, miał zatarg. Kiedy jednak okazało się, że pomylił osoby, rozpętała się wojna między nim a niejakim Jokerem, bratem pokrzywdzonego.
Jak kur... można nie widzieć, maska jest dotąd, d*** pierdolony, tatuaży, kurwa. Jak można nie widzieć brody, kurwa, gdzie oczywiście ja bym chodził bez maski. On, kurwa, również podejrzewam, kurwa, maski na całej nie miał.
Akurat wtedy nie miałem, bo mi strzeliłeś lepa, więc no.
Jak kurwa kre... można blondyna z czarnym, kurwa, pomylić? Gdzie ty powinieneś najlepiej, kurwa, rozróżniać czarnych od białych. Chłopakowi, któremu pierdolałeś, kurwa, autografy, kurwa, rozdawał. Będzie to ponoć tylko najpierw na tą naszczą.
Kolejne konsekwencje ataku na dziewiętnastolatka przychodziły same. Joker nagrał na sobotę diss utrzymany w prześmiewczym tonie, a łatka faceta, który ćwiczy do Fame na dziewiętnastolatku, ciągnie się za nim do dziś. No właśnie, Federacja Fame M M A i Freaki. Co robią raperzy, gdy spadają wyświetlenia i zasięgi? Chwytają się wszystkiego. Dosłownie wszystkiego. W ostatnim czasie Sobota częściej występował medialnie niż na koncertach, między innymi uczestnicząc w gali Fame osiem w walce ze znacznie młodszym od siebie raperem i freestyle'owcem Filipkiem. Sobota jednak nie poprzestał na jednej walce, lecz tym razem pojedynek odbył się w barwach Prime Show M M A, a jego przeciwnikiem był niejaki Push Barber. W tym miejscu warto wspomnieć, że to właśnie Push Barber był bliskim przyjacielem kamerzysty, który w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, po ponad czterech latach, został prawomocnie skazany za pobicie starszego mężczyzny. Ponadto Push Barber razem z kamerzystą i resztą swojej pseudoekipy nagrali film, który w skrócie polegał na poniżaniu młodego i niepełnosprawnego chłopaka w zamian za pieniądze. Materiał odbił się szerokim echem zarówno w internecie, jak i telewizji.
Nic, wie pani, ja to nie zrobiłem specjalnie po to, żeby być sławnym, żeby upadlić, po prostu to był zwykły materiał, jaki był codziennie wrzucany już zwykły zapychacz.
To po co?
Na tym jednak nie skończyła się przygoda Sobolewskiego z influencerami tego pokroju. Chcąc dotrzeć do młodych fanów, promował się w komentarzach pod kawałkami Disco Marka, znanego szerzej jako Lord Kruszwil. YouTuber miał być oskarżony o pobicie sześćdziesięciosześciolatka, który zmarł kilka miesięcy po zdarzeniu. Stosował substancje niedozwolone czy prowadził samochód trzysta kilometrów na godzinę. Jak można się domyślić, poziom konferencji, w których brał udział Sobota, nie był najwyższy. Podczas jednego z paneli raper został zaatakowany i uderzony w głowę. Kiedy zaczęły się kończyć pieniądze, Sobota zdecydował się także na udział w filmach Patryka Vegi, między innymi w dwóch częściach Kobiet Mafii.
E, właśnie złapaliście nas przy pracy, a już skoro nas złapaliście, to chciałbym was serdecznie zaprosić dwudziestego drugiego lutego do kin w całym kraju na premierę Kobiet Mafii dwa.
Ostatnim filmowym angażem Soboty było wcielenie się głosem w postać Ursusa w animowanym filmie Quo Vadis, do której nagrał nawet piosenkę w dwóch wersjach językowych.
Times filled with fear for mine, days of dark upon, eyes without a shine. I knelt white the
Overwhelming hell of pain, negative and abyss, raining blows from all around, deafening roar of cannons. Driving for my final goal, seventh heaven found in love.
Warto podkreślić, że na Filmwebie produkcja uzyskała notę dwa przecinek cztery w skali do dziesięciu, co jest wystarczającym dowodem na to, że nie był to film najwyższych lotów. Występ w gali Prime, afera sześćdziesiątkowa czy głupie pyskówki z fanami to jedynie część rzeczy, które można wytknąć Sobocie. Swego czasu głośno było chociażby o jego filmie na YouTube dotyczącego nowych, założonych w Turcji zębów. Raper mówił też, że rozważa przeszczep włosów. Wystarczy zajrzeć do sekcji komentarzy, aby zobaczyć, że widzowie raczej nie zareagowali na film pozytywnie. Nie wszyscy również wiedzą, że dwa lata temu Sobota został zatrzymany za jazdę bez prawka i pod wpływem środków odurzających, narażając tym samym zdrowie i życie swoje i innych. Jego management w tym czasie dementował tą informację, twierdząc, że raper owszem prowadził bez ważnych dokumentów, jednak pozostawał przy tym trzeźwy. Wracając jednak do aktywności w internecie, to można stwierdzić, że raper pozostaje niezrażony i wciąż publikuje prywatne smaczki. W ostatnim czasie w social mediach Soboty możemy zobaczyć chociażby, jak gotuje ze swoją żoną. Oczywiście, Sobocie nadal raz na jakiś czas zdarza się powiedzieć bardzo kontrowersyjne kwestie w wywiadach, jak chociażby o tym, że wolałby mieć córkę niż syna.
A na dzień dzisiejszy cieszę się, że, że nie mam córki, tylko mam syna, bo jakby moją córkę miała wychowywać Oliwka Brazer, czy tam Brazil, to no to kurwa by się jakiś kurwa odchowało, no umówmy się.
Jednak zdaje się, że palnięcie głupoty raz na jakiś czas obecnie jest jego najmniejszym problemem. Chyba nikt z nas nie łudzi się już, że Michałowi Sobolewskiemu, dawniej jednemu z najbardziej rozpoznawalnych i cenionych raperów w Polsce, uda się odzyskać wizerunek prawilnego gościa, który po prostu robi muzykę. Spoglądając na jego kanał, można dostrzec, że kawałki bardzo często nie przekraczają nawet bariery pięćdziesięciu tysięcy wyświetleń. Co więcej, do promocji jednego ze swoich numerów Sobota musiał wykorzystać niesamowicie prosty, a jednocześnie żałosny trik związany z rzekomymi nudesami Bambi. W skrócie Sobolewski odniósł się do komentarza jednego z internautów chcącego nagich zdjęć Bambi i postanowił wkleić link do swojej piosenki, sugerując, że tam znajduje się to, czego oczekuje komentujący. Rzeczywistość nie pozostawia złudzeń. Upadek Soboty dzieje się na naszych oczach, a doskonałym zwieńczeniem tego odcinka będzie nawiązanie do jednego z numerów rapera pod tytułem Co za dzban.
O kurwa, co za dzban.